Witam, nazywam się Małgorzata Kur, jestem autorką książek dla dzieci, między innymi tej książki Kot na medal – prawdziwe historie bohaterskich kotów. Książka jest wpisana na złotą listę Fundacji ABC21. I dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć troszkę o kotach. Z dwóch powodów. Po pierwsze, o kotach można mówić i słuchać godzinami, a po drugie, koty mają dosyć niepochlebną opinię i chciałabym ją zmienić. Panuje taki pogląd, że koty nic nie robią przez cały dzień, tylko śpią i w dodatku w miejscu, w którym właśnie zamierzacie usiąść. Oczywiście jest to nieprawda. Postanowiłam sama przeprowadzić doświadczenie na moim własnym kocie, by się o tym przekonać. Przez 24 godziny zapisywałam minuta po minucie aktywność mojego kota. No i co się okazało? Okazało się, że Migot, tak ma na imię mój kot, spał tylko 16 godzin, a pozostały czas poświęcił na bardzo ważne rzeczy, na przykład na oczyszczanie mieszkania z insektów, na lizanie futra, na rozmyślania na parapecie okiennym, na bardzo istotne na pewno tematy. I właściwie nie zdziwiłabym się, gdyby to Migot odkrył lek na COVID-19. Okazało się, że naukowcy również postanowili przeprowadzić takie samo doświadczenie i uzyskali podobne wyniki. Ustalili, że koty śpią od 12 do 16 godzin dziennie. Dla porównania psy, które nie mają opinii śpiochów, śpią niewiele mniej, bo od 12 do 14 godzin, a taki na przykład nietoperz od 18 do 20 godzin. Także pogląd, że koty są śpiochami, jest całkowicie błędny i krzywdzący. Na pewno znacie Łajkę. Łajka nie była kotem, Łajka była psem, pierwszym psem, który znalazł się w przestrzeni kosmicznej. W 1957 roku Związek Radziecki wystrzelił na orbitę rakietę, na pokładzie której była Łajka. No i ludzie na całym świecie pokochali tego pieska. Wizerunek Łajki był na znaczkach pocztowych, w gazetach, pisano o nim piosenki, książki, wiersze. Ludzi ogarnęło szaleństwo. Ale niewiele osób wie, że 5 lat później w kosmos wystrzelono kotkę. Francuzi wystrzelili na pokładzie rakiety kotkę Felicette i w przeciwieństwie do Łajki kotka wróciła na Ziemię, gdzie została poddana licznym badaniom po to, aby kolejne misje, tym razem z udziałem ludzi, były po prostu bezpieczne. Także kotka Felicette odegrała dużą rolę w podboju kosmosu przez ludzi. Innym kotem, który wzniósł się nad Ziemię 50 lat wcześniej, był kot Kido. Kido został zabrany na pokład sterowca Ameryka. Tutaj nawet to jest Kido właśnie na zdjęciu, na tej ilustracji okładkowej z książki. Na pokład sterowca Ameryka przez Waltera Wellmana, podróżnika amerykańskiego, który postanowił jako pierwszy człowiek właśnie w sterowcu przelecieć przez Atlantyk. Wziął kota na szczęście i okazało się, że Kido rzeczywiście przyniósł szczęście, ponieważ był kotem meteorologicznym. To znaczy potrafił przewidzieć zmianę pogody, gwałtowną burzę albo wichurę na długo przed urządzeniami nawigacyjnymi, przez co załoga mogła w porę odpowiednio zareagować. Ostatecznie misja skończyła się fiaskiem. Sterowiec musiał wylądować na środku oceanu, ale Kido stał się sławny. W porcie czekały na niego tłumy wielbicieli. No i nawet jego wizerunek znalazł się na pocztówkach. Innym bohaterskim kotkiem, o którym warto wspomnieć, jest kot Simon. Kot Simon co prawda nie latał, ale pływał na pokładzie brytyjskiego okrętu wojennego Ametyst. Był tam marynarzem, dostał takie oficjalne stanowisko marynarza i do jego zadań należało łowienie myszy, które podjadały zapasy. Ametyst został ostrzelany przez chińskie wojska i wtedy Kido pełnił rolę kota, Simon pełnił rolę kota terapeutycznego, pocieszał rannych żołnierzy, dawał im miłość i ciepło, którego bardzo potrzebowali, a z dala od domu było naprawdę o to trudno. Robił to wszystko, mimo że sam był ciężko ranny, dlatego został odznaczony po powrocie medalem Dickin. Jest to specjalny medal, który był wręczany zwierzętom, które odznaczyły się męstwem i odwagą na polu bitwy. <clears throat> Na pewno znacie Lassie. Lassie również nie była kotem, była psem, owczarkiem szkockim i była bohaterką fikcyjną. Stała się symbolem wierności i przywiązania po tym, jak przebiegła kilkaset kilometrów, by odnaleźć swojego dawnego właściciela. I mam dla Was dobrą wiadomość. Otóż Lassie ma swojego kociego odpowiednika, kota Siemiona. Siemion wracał ze swoją rodziną samochodem z wakacji, z nadmorza Czarnego do Murmańska. To bardzo daleka odległość. Mieli postój pod Moskwą i tam Siemion się zgubił. I rodzina pojechała dalej bez niego. Kot jednak postanowił ich odnaleźć i wrócić do domu na własnych łapach. Nie wiedział tylko, jak daleko musi biec. Z Moskwy do Murmańska jest prawie 2000 kilometrów.
Dla porównania z Gdańska do Zakopanego jest tylko 700 km, czyli Siemion musiał pokonać około 3 razy dłuższą odległość niż z Gdańska do Zakopanego. Także dla jednego małego kota, który musiał pokonać tą odległość pieszo, było to bardzo dużo, ale mu się udało. Udało mu się to zrobić w 6 lat. Wrócił do domu i mieszkańcy Murmańska, zafascynowani tą historią, postawili mu pomnik. Także jak widać, koty potrafią być odważne i bardzo wytrwałe, a do tego są również bardzo empatyczne, czego dowiodła na przykład kotka Masza, która w rosyjskim miasteczku Obnińsk ogrzała własnym ciałem porzuconego na mrozie niemowlaka. Albo nasz rodzinny bohaterski kot, rodzimy bohaterski kot Rudzielec, który uratował z pożaru z płonącego budynku całą rodzinę. Często koty pomagają również ludziom w zwykłych, codziennych sytuacjach, na przykład pracują w hospicjach albo uczestniczą w felinoterapii. Znane są koty, które pracują w bibliotekach na całym świecie. Znane są koty, które są muzami i natchnieniem znanych pisarzy. Na przykład kot był bardzo ważny w życiu Wisławy Szymborskiej, Bogumiła Hrabala, Witolda Gombrowicza, czy na przykład Ernesta Hemingwaya, który kotów miał aż 40. Znane są koty z Downing Street numer 10. Jest to siedziba brytyjskiego premiera. Tam koty mają swój etat już od bardzo dawna, etat łapacza myszy oczywiście. Koty mogą być aktorami i zdobywać kocie Oscary, czyli Patsy Award rozdawane corocznie. Takiego Oscara kociego zwierzęcego zdobyła na przykład kotka grająca w Śniadaniu u Tiffany'ego. Koty mogą być konduktorami w pociągach, jak kot Felix z Anglii. Koty mogą być bileterami, jak kot Mike, który pilnował wejścia do British Museum. A nawet mogą być prawą ręką i asystentem, albo też prawą łapą i asystentem prokuratora generalnego USA, jak kot Fred. Także, jak widać, dla kotów nie ma rzeczy niemożliwych. O kilku kotkach, o których dzisiaj opowiadałam, możecie przeczytać w książce Kot na medal. No i mam nadzieję, że od dzisiaj spojrzycie troszkę inaczej na swoje koty, nie jak na kanapowe leniwce, tylko jak na potencjalnych bohaterów, którzy tylko czekają na właściwy moment, żeby pokazać wszystkie swoje pozytywne, najlepsze kocie strony. Także dziękuję Wam za uwagę i życzę miłego dnia.